Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Shadow Tactics Blades of the Shogun. No to oczywiście na start sobie szybko zapiszemy, żeby ten szybki, szybki zapisik już był gotowy. Ostatnio tutaj niezłą rozróbę zrobiłem, bo się troszeczkę zdenerwowałem. No, przyznam, że troszeczkę mnie poniosło w tej grze, jakby nie patrzeć. Mm, no ale coś, cóż, tak czasami bywa. Fajnie, jakbyśmy nią mogli tutaj przejść. No wiem, że tędy nie przejdę, musiałbym jakoś e, nią zawołać ich. No ale to nic nie da. Mógłbym tutaj przyjść tym Mugenem e, i, i po prostu tego ubić. Też taka jest opcja. Ale on chyba mnie zauważy. Jak od razu tutaj wyjdę, to on mnie chyba zauważy. Chyba że teraz. E, a, kontrol to jest z ręką, dobrze. Czy ktoś go widzi? Nie, nikt go nie widzi, dobrze. <gasps> O kurcze. No to klopsik. Mm, dobra, to zrobimy tak. Czy was ktoś widzi? Czy jest w stanie ktoś was zauważyć? Nie.
This leads nowhere.
Mugen, chodź tutaj. Przyjdziesz tutaj, bo po ubijasz.
Swordwind.
No on tak słabo da radę, no. Wózek wraca. <gasps> Chyba że na wózek wsiądę. O kurczę, to by było genialne. Gdy stoi w miejscu można, on się w ogóle się zatrzymuje? To jest też właśnie ciekawe. Chodź tutaj.
I can do that.
Eee, podbiegnij sobie na spokojnie. O kurczę, o kurczę, przecież żartowałem. A ja nie wiedziałem, że on mnie będzie widział. E, on się gdzieś tutaj chyba będzie zatrzymywać. Na szczęście ten dziadek tutaj mnie nie widzi. O, podbiegnij sobie. O kurde.
Um, how?
Dobra, idź za wózkiem. <gasps> Wsiadłem do wózka. Ukryj się w czerwonym wozie. To było zadanie w ogóle jakieś. O kurczę. Wpuść Mugena do samurajów, przegrupowanie, a tutaj jest ukryj się w czerwonym wozie. To była jakaś odznaka do zdobycia. On tam jeszcze siedzi. I gdzie mnie ten wózek dowiezie dokładnie? O, to jest pytanie, bo ja muszę dojść tutaj i od niego wziąć klucz. Tylko niestety te pole widzi trzysta tysięcy ludzi. Tam nawet pułapki nie ustawię. No właśnie, no właśnie. Bo to jest właśnie największy problem.
We can slip through here.
This business comes naturally to you, Yuki-chan. Have you always been a thief?
Mm, w zasadzie nie mam pojęcia, co teraz zrobić. Bo ja siedzę w tym wózku i to nic mi nie daje.
Others came. Taught me how to see
Nie wysiądę nawet, bo tu za dużo ludzi. Chyba że on gdzieś na przykład tutaj jeszcze jedzie.
things that want to is it a problem?
Your origins don't bother me.
A nie, on tutaj skręca.
What matters is how you use the talents that have been given to you.
Um, może być problem. Może być nawet bardzo duży problem. Czy ktoś mnie tu widzi, jak tutaj stoję? Ten człowiek. E, no to jest duży problem. To jest bardzo duży problem. Czy oni będą patrzeć do środka? Mam nadzieję, że nie jednak.
Ej, no c- zaczęło się robić strasznie niebezpiecznie. Co ja mam teraz zrobić, pytanie?
You can come through.
Możesz jechać. Czy jedziemy dalej? Uuu, to też jest bardzo ciekawa informacja. No i co, i gdzie by teraz będziemy jechać? Czy ja tu będę mógł wysiąść? Tutaj ziomek na dachu stoi. Przepraszam, że się tak wydarłem, ale to było zaskoczenie. Nie wolno to... A, mogę obracać obraz, zapominam czasami. Niestety na dół już zjechać nie mogę. Wyjść z niego jeszcze też nie mogę. Dopiero jak się zatrzyma. Czy ja mogę tu na dach wejść? Chyba raczej nie za bardzo. Możesz wyjść.
I can't. Sorry.
Co, sorry?
Uh-uh. I can't. Sorry.
<laughs> Nie mogę, przepraszam. No i gdzie on jedzie? No i co, i wracamy? To było głupie jednak, co się stało przed chwilą. Um,
Uh-uh. Um, how?
mogę wysiąść tylko wtedy, jak wózek stoi w miejscu. To jest czystą głupotą.
Ooh, so sharp.
A mogę na przykład...
I can't. Sorry.
Nie, nie mogę, nawet podczas...
Oh, lovely. Um, how? Uh-uh. Yeah, I can't.
A, nie mogę nawet piszczeć tym, tym gwizdałką.
Sorry.
No nie jest łatwo, no. Co ja mam teraz zrobić? Nie mogę jakiejś gry tej przyspieszyć. Mugen jest tutaj. Tutaj chyba jesteście widziani. Przez tego kolegę. Nie, przez nich. Nie, oni nie widzą. No właśnie, oni nie widzą. To kto, kto tu cię widział? Wyjdź z tego wózka.
Uh-uh. Um, how? Uh-uh.
Dawaj, wysiadaj. E, tu jest ten samuraj. Przelecimy się tędy. Na szczęście samuraj jest głuchy.
Hush.
E, czy ja mogę iść z tamtej strony jakoś? Chyba nie. Aczkolwiek zaraz się przekonamy, czy mogę. Ja na dach nie wejdę wyżej. To jest ten problem, że tutaj nic nie zdziałam nawet. Mogę wejść na ten dach. Z tego dachu iść po tym dachu. A s... <gasps> Patrzcie, mogę po dachach przejść się. Dobra, to spróbujemy dachem. Może tutaj będzie szybciej. Podleć tutaj szybko. Przy okazji sobie szybki zapisik zrobimy, żeby już tam mieć gdzieś tam.
Ah, slippery.
Przejdziemy po dachu. Dawaj, podbiegnij tutaj. Nikt jej nie powinien teoretycznie widzieć. Mam przynajmniej taką nadzieję, że nie, nikt jej nie będzie widział. Bo tutaj widzę, że też jest... O, no co? Co się rzucasz, jak gacie po szmacie, no? Dobra. I teraz tutaj tak. On mnie widzieć pow- nie powinien, jak będę kucał. Pójdźmy na ten budyneczek. I z tego budynku będę mógł zeskoczyć tutaj chyba. Nie wiem.
Um... A, ty teoretycznie widziałeś tutaj, co się dzieje. Cyk. O, pięknie. Jestem w krzakach, ale co mi to daje? Jak ja muszę tutaj dojść, co na... Gdzie ja muszę dojść? To jest zamknięte. To jest zamknięte. Na ten dach muszę się dostać. Albo na ten. O, już wiem, co miałem zrobić tam tym wózkiem. No dobrze, spróbujemy troszeczkę inną mańką. No tędy już nie przejdę. Mogę iść tu w dół. I tu wejść na dach. Z tym dachem pójść... Yy, zeskoczyć tutaj, no ale co mi to da? Pójść tędy, jestem w stanie, nawet nie jestem tam w stanie kursorem najechać. Tu już jest blokada. Tutaj jakiś urzędnik państwowy. Chyba coś zepsułem. Dobra, zrobimy szybki wczyt. To tylko dlatego, że mniej więcej już wiem, jak to zrobić. Musimy poczekać znowuż na wózek, a to potrwa znowu pięćdziesiąt lat. Jak on sobie tu przyjedzie? A właśnie, mogę to sobie zrobić? Cyknąć?
Oh, that's easy.
I co się stanie? Zrzucimy to, prawda? O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra, ten ziomek to usłyszał, dawaj. Cyk. E, to było, to nie było wcale takie głupie, powiem szczerze.
And stab.
Weź go, przeciągnij sobie tutaj.
Keep moving, keep warm.
Jednego mniej, co prawda.
Wake up, little man.
I teraz tego cyknąć. O kurczę, żartowałem. Oni będą widzieć? Tak, oni by go widzieli, jakby on zginął. Dobrze, i poszli sobie. Cyk. Żegnamy. No i od razu do krzaczków.
And stab.
Ej, to, to było nawet genialne, bym powiedział. Nie sądziłem, że jestem takim geniuszem. Będziemy mogli teraz... Za dużo nic nie zrobimy teraz. Musimy czekać na wózek, bo oni to wszystko widzą, prawda? Wy to wszystko widzicie, bo wy się tu obserwujecie. Ja bym musiał do tych krzaków dojść, a on y, tego ziomka nie zabije. Chyba że... Hmm. Skoczyć na ten dach, zeskoczyć tutaj. Przejść... Um, przejść tutaj. Ale co mi to da? Czy jest ktoś w stanie to widzieć? On to widzi. Um, no nie no, wózek. Wózek jest chyba najgenialniejszym pomysłem z tego wszystkiego. Bo mógłbym teoretycznie sobie przejść tutaj, zeskoczyć, przejść tutaj, skoczyć na to, zeskoczyć tu, później tutaj. No i wózek podjechał. Ja mogę już się tutaj... Podbiegnę już tutaj sobie na spokojnie.
That's a good trick.
Ten facet jest... On ma kompletnie wszystko gdzieś.
Oh, cold feet.
Właź do wózka. No i teraz czekam, aż on sobie pojedzie dalej. Już dojeżdżamy na miejsce. Zrobimy teraz szybkie cyknięcie z wózka. On tu się zatrzymuje, dobra. Leć.
Hush.
Dobra, nic nie widzieli. No tyle co ślady, to tam nie boli mnie. Kto zostawia te ślady? O, no to nieźle. Dobra, oni sobie może stąd pójdą, mam nadzieję. Um, ja bym chciał po prostu widzieć, kiedy się wypatrzycie.
Hiding in the bushes.
Nie. Nie, e, nie, nie, nie widziałeś mnie! Kurczę, zabili mnie.
Sensei.
Nie wiem. Nie mam pojęcia, jak to zrobić, prawdę powiedziawszy. Wczytaj. Um, ja chcę autozapis wczytać. To by było fajne. Mm, cztery minuty temu aż? Wow. A, bo ja tu zapisałem dopiero. No, trudno, trudno. Mm, czyli opcja z wózkiem troszeczkę odpada. Tu wejść nie mogę. Ewentualnie może od razu tu podbiec i na górę wejść. To też jest opcja. Dobra, to ja poczekam na wózek znowu. No, oszczędziłem wam troszeczkę jazdy tym wózkiem. W zasadzie bardzo dużo tej jazdy wózkiem. No, strasznie się gramoli. Mam nadzieję, że teraz mi się uda. Planem jest to, żeby tylko od razu tutaj podbiec. E, więc po prostu...
I can't. Sorry. Coming.
Cicho! Nic nie widziałeś.
We must
Ha! I co gnoje? Wy macie tutaj drabin.
Ah, slippery.
Cyk. Mogą mnie widzieć, jak chcą. Co to za dynamit słysza? O kurde! Zapomniałem o nim. Troszeczkę zapomniałem faktycznie. Może z tej strony bym sobie... Kurczę, nie! E! Co oni robią? Tutaj dawaj.
Careful, they could still be here.
Czy oni drabinę kładą?
All these men serve Kage-sama.
Nie, oni się zgubili po prostu.
Um, who is Kage-sama? Is he a shadow?
Teraz cyk.
It is a name, Yuki-chan, meant to scare people and destroy their faith in the Shogun.
Nie obracaj się, nie obracaj się, proszę. Żegnamy pana.
Stay vigilant.
Teraz go zrzucimy, żeby się przestraszyli.
We might face him soon enough.
Yes, Master Samurai.
Eee, ty miałeś go zrzucić na dół. Eee, może się obrócę lekko? Dawaj go tu zrzucaj. Cyk.
Ah.
Pyk! Ale kurczę, unieść i podnieść go to dała radę. Nie, nie, widzia- nie widzieliście mnie! Kucaj. Dobra, po linie nie można za dużo chodzić.
Shh, quiet.
Z powrotem na górę. Co tam się dzieje w ogóle?
Shh.
Dobra, po cichu. Oni wszyscy są zawiadomieni, ale to chyba nie powinno być problemu żadnego. Co to jest dokładnie, powiedzcie mi? Czasem nad głowami postaci pojawiają się ikony symbolizujące posiadane przez nie przedmioty. Kontrol, y, przytrzymaj lewy kontrol i wciśnij y, lewy przycisk myszy, by ukraść... A, mogę ukraść! Przedmiot może zostać zabrany po zabiciu jego posiadacza. Aha, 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 aha.
I Can do that.
Eee,
Not like this.
Anyone see them?
Jump.
eee,
Climb.
If you find anyone, show no
ja w te krzaki mogę wejść? Mm, ciekawe, gdzie ten człowiek poleciał. A w ogóle wyleczę się lepiej, to będzie też dobra opcja.
Cloth and uh, uh, I
E, szybki zapis sobie zrobimy, cyk.
I saw something.
E, i, I teraz mógłbym ukraść mu ten przedmiot, ale... Ale, ale, ale... Musiałbym zeskoczyć na ziemię, musiałbym się schować w krzakach. Ten pan musiałby sobie stąd pójść.
uh-uh. There's a shortcut.
To think that all these men serve
Czemu nie mogę tu z...
Um, who is Kage-sama?
A, bo to jest daleko. Dobra, to zrób tak.
Is he a shadow?
Ukryj się tu w krzaczkach. O, idealnie.
It is a name meant to scare people and destroy their faith in the Shogun.
Jednak ten obrót obrazu jest bardzo potrzebny, widzę. Jednak się bardziej... Ej, kół mi się zacięło.
Stay vigilant now, and we might face him soon enough.
Nie mogę bardziej obrócić.
Yes, Master Samurai.
Ej, ale głupota.
Place to hide.
Dobra, naokoło zrobię, skoro nie mogę obrócić bardziej. E, panie, panie samuraju. Ja siedzę tutaj.
Fox is hunting.
A tu mogę jeszcze ten zrobić. Zobaczcie, zrzucić sople na niego. Też taka opcja by była. Ale tu jest pan, który powinien mnie widzieć. Oj, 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 oj. Cyk. A, przepraszam. Ukradłem mu ten, ten?
Where's the way? Where is it?
Aha. Eee.
Footprints, little traitors.
The enemy is among us.
Aha.
Not like this.
Aha.
Climb.
Aha. Aha.
Coming.
Rozumiem.
Keep your eyes open.
Wake up, little tree.
Mm.
Through the thicket?
No to fajnie.
Do you see them?
Mam jeden życia i kompletnie nie wiem, co się dzieje. Mam klucz. Naprawdę zdobyłem ten klucz. O, wow. To jestem mistrzem. Mogę teraz otworzyć bramę.
There's nothing here.
Czy wy możecie sobie stąd pójść? Od kiedy samuraj ma broń?
Look!
Hiding in the
To jest pytanie warte milion złotych.
Big, shiny icicle. Oh, they want to fall on the samurai's head.
Mm. Cyk. A, widzicie, jestem jak niczym cień, niczym nocny cień. A mogę to otworzyć.
Open the gate before Master Samurai gets worried.
Muszę jakieś bramy pootwierać. Muszę otworzyć północną, czyli tą, i południową, czyli tą. A, dobrze, dobrze, dobrze. No ale wszyscy mnie widzą tutaj, co ja mam zrobić? Tutaj jakiś cywil biega. Eee, tu żeby dojść, to zginę od razu. Chociaż czekajcie. Teraz!
Oh, that's easy.
Dam radę, dam radę, nic mi nie widzicie.
<laughs> Sensei.
Dobra, nie ma, nie, nieważne. Przegrałem. Zwyczajnie jestem słaby. Dlaczego ta gra jest taka trudna? Mm, szybki zapis, dwie minuty temu. Właśnie ten zapis. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!